Cześć, z tej strony Tomasz Gulla, zapraszam na kolejny odcinek programu Tomasz w Biznesie. Wczoraj był krótki short, tłusty short, jeśli chodzi o sytuację związaną z frankowiczami, bo shorcik dotyczący opinii rzecznika generalnego TSUE. Dzisiaj omówimy sobie tę opinię o szczegółach, co ona może przynieść dobrego dla frankowiczów, co może przynieść złego dla banków i jakie są również inne zagrożenia. O tym w dzisiejszym odcinku. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania kolejnych i innych odcinków, które już były i które oczywiście planuję nagrać. Zapraszam. Wczoraj oczywiście była zajawka dotycząca tej opinii, która miała miejsce 16 lutego 2023 roku. Dzisiaj natomiast omówię, co się tak naprawdę wydarzyło. Nie jest oczywiście wyrok TSUE, ale pewien milowy kamień, który pozwoli też na dokonanie, ja bym powiedział, nawet nowych roszczeń wobec banków. Ale to o tym w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jestem ubrany na czarno, nie ukrywam. Chyba dlatego, że no jednak nastały złe czasy dla banków, znaczy może sprawiedliwe w końcu dla konsumentów, dla kredytobiorców. To jest oczywiście moja osobista opinia. Wiadomo, są również inne głosy, że dlaczego frankowicze mają być bardziej faworyzowani wobec na przykład innych osób, które spłacają kredyty w złotówkach, ale ta kwestia, uważam, nie jest istotna. Dzisiaj umówimy sobie temat, co ta opinia wnosi. Przechodząc do konkretów. Dzisiaj postaram się oczywiście przeanalizować tą opinię. Postaram się również wskazać, co można jeszcze dodatkowo zyskać oprócz zwrotu wszystkich dokonanych wpłat przez kredytobiorcę. Jak zareagowały banki i te podmioty, które je wspierają, czyli głównie Związek Banków Polskich. I tak, dla tych, którzy oczywiście nie wiedzą, co się wczoraj wydarzyło, czyli 16 lutego, wskazuję, że tak naprawdę opinia rzecznika generalnego TSUE w sprawie C-520/21 miała bardzo duże znaczenie dla kredytobiorców, którzy posiadają kredyt w walucie wymienianej lub którzy spłacili kredyt w walucie wymienianej, ponieważ ta opinia dotyczyła skutków uznania umowy kredytu hipotecznego za nieważną ze względu na nieuczciwe warunki. Bo rzecznik generalny przypomina, że banki nie mają prawa narzucać nieuczciwych warunków kredytowych, a jeśli takie warunki są zawarte w umowie, to umowa ta może zostać uznana za nieważną. W takim przypadku klienci mają prawo do ochrony i mogą dochodzić swoich praw przed sądem. Opinia rzecznika generalnego Collinsa sugeruje również, że klienci, którzy mają umowę kredytu hipotecznego uznawaną za nieważną, mogą dochodzić roszczeń względem banków wykraczających poza zwrot świadczeń pieniężnych. Wskazuję wykraczających. I frankowicze, którzy oczywiście zostali oszukani przez banki, przepraszam, że używam słowa oszukani, ale jak można inaczej nazwać klauzule abuzywne, które były stosowane przez praktycznie wszystkie banki?
I frankowicze, którzy zostali wprowadzeni w błąd, może oszukani też, mogą więc dochodzić zwrotu poniesionych przez nich kosztów, takich jak na przykład prowizje, koszty notarialne czy odsetki itd. Konkludując, po uznaniu umowy kredytu hipotecznego za nieważną ze względu na nieuczciwe warunki, konsumenci mogą dochodzić względem banków roszczeń wykraczających poza zwrot świadczeń pieniężnych. O tym zaraz w kolejnym części tego materiału, bardziej pod koniec. Natomiast banki nie mają tego prawa, czyli nie mają prawa do wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z kapitału, co jest, jeśli to oczywiście mieliby dochodzić z tego tytułu roszczeń, byłoby sprzeczne z dyrektywą 93/13, a w zasadzie to jest zapisami artykułu 7 i 6. Ja nie ukrywam, że taka opinia, oczywiście nie jest, zaznaczam, nie jest to wyrok, ale ta opinia bardzo ucieszyła mnie, jak i moich klientów, bo otwiera nam tak naprawdę drogę do dochodzenia nowych ewentualnych roszczeń. Wskazuję ewentualnych, ponieważ jeszcze jest to tak zwana, jest to naprawdę nowa kwestia, która nie była nigdzie jeszcze poruszana, więc stwarza to nam naprawdę dosyć duże warunki interpretacji i na dochodzenie różnych wszelakich roszczeń. No kwestia oczywiście udowodnienia przed sądem i wskazania nie tylko związku przyczynowo-skutkowego związanego z tym, że tego typu jakieś koszty, odszkodowania powstały w wyniku działania, w wyniku zapisanych tutaj klauzul abuzywnych w danej umowie kredytowej, ale również wykazania tej wysokości szkody lub innych tutaj świadczeń. Warto jednak pamiętać, że skutki uznania umowy kredytu hipotecznego za nieważną są określone przez państwa członkowskie na podstawie ich prawa krajowego w sposób zgodny z prawem Unii. No i tutaj rzecznik generalny pan Collins sugeruje jednak, że dyrektywa 93/13 nie stoi na przeszkodzie przepisom prawa krajowego ani orzecznictwu krajowemu, w którym dokonuje się ich wykładni, na podstawie których konsumentowi ułatwia się dochodzenie roszczeń wykraczających poza zwrot świadczeń pieniężnych spełnionych na podstawie nieważnej umowy kredytu hipotecznego oraz zapłatę odsetek ustawowych za opóźnienie od chwili wezwania do zapłaty. Czyli nie tylko zyskujesz zwrot tych wszystkich kwot, które dokonałeś w wyniku spłaty tego kredytu, ale również przysługuje Ci prawo do odsetek od chwili wezwania banku do zapłaty. A przypominam, obecna stopa, znaczy wysokość odsetek za opóźnienie to jest 12,25%. Opinia rzecznika generalnego to niewątpliwie dobry i bardzo, że tak powiem, wyraźny sygnał. I to oczywiście opinia ta jest kolejnym krokiem w kierunku ochrony interesów konsumentów i regulacji rynku finansowego, bo nie ukrywajmy, nasz rynek finansowy w pewnym sensie był rynkiem który był zdominowany przez prawa banków, czyli ich jakby prawa były nadrzędne wobec praw konsumentów. To znaczy mieliśmy niby instytucje, które miały nad tym czuwać, ale tak naprawdę no, nie wykonały one swojego zadania w sposób należyty i dochodziło, i niestety czasami też nadal dochodzi do pewnych nieprawidłowości, czego ofiarą są klienci banków. Nie jest, jeszcze raz zaznaczam, ta opinia nie jest oczywiście wyrokiem. Tutaj wskażę jeszcze, że rzecznik generalny stwierdził, że argument dotyczący stabilności rynków finansowych w Polsce, co oczywiście ten argument jest koronny, jeśli chodzi o rzekomą ochronę systemu bankowego i co do tej stabilności rzecznik stwierdził, że jest to bez znaczenia w kontekście wykładni dyrektywy 93/13, bo celem tej dyrektywy jest przede wszystkim ochrona interesów konsumentów, a nie banków. Banki jako podmioty utworzone na podstawie prawa są zobowiązane prowadzić swoje sprawy w sposób zapewniający przestrzeganie wszystkich jego przepisów. No i tutaj przechodzimy do tematu w takim razie, jak zareagowały banki, tak, na tą opinię, która była zaskoczeniem. Oni się spodziewali oczywiście, że ta opinia nie będzie dla nich pozytywna, ale nie spodziewali się, że ta opinia będzie tak daleko wykraczała poza sferę tylko i wyłącznie zwrotu świadczeń dokonanych przez kredytobiorców. Co się wydarzyło? Ja nie ukrywam, nawet tutaj z zespołem swojej kancelarii śledziliśmy publikację tej opinii. Jest możliwość oczywiście śledzić to online, jest transmisja, możliwość śledzenia po prostu przez stronę internetową. Oglądaliśmy też wyniki akcji spółek giełdowych banków i tutaj no, było wyraźne tutaj spadki nawet do 6%. O ile o odmownej odpowiedzi na roszczenia banków spodziewał się niemal każdy, no to jednak kto śledził procesy frankowe i zna dotychczasowe unijne orzecznictwo, o tyle danie zielonego światła konsumentom do składania roszczeń o dodatkową opłatę ponad zwrot spełnionych świadczeń wywołało naprawdę bardzo poważną burzę, nie tylko w mojej kancelarii, ale przypuszczam, że na wielu, wielu forach związanych z kredytami frankowymi, ale ogólnie z kredytami nawet euro, dolarowymi, czy też nawet w jenach. Bo tutaj pojawiły się oczywiście w mediach głosy, że eksperci próbują policzyć, o ile wzrośnie łączny koszt sektora dla spraw frankowych. No i wyliczenia, które do tej pory pojawiały się w mediach, cechuje ogromne różnice, bo według KNF-u sam koszt sankcji darmowego kredytu, gdy po unieważnieniu umów bankom należy się wyłącznie zwrot kapitału, to ponad 101 miliardów złotych. I do tej pory na pozew zdecydowało się niestety tylko i wyłącznie 105 tysięcy frankowiczów. Dlaczego mówię niestety? Ponieważ przy tej ogromnej masie kredytów, bo ponad 700 udzielonych kredytów frankowych, tak naprawdę to nie jest jakaś astronomiczna ilość osób, które walczą z bankami. Ja mam wrażenie, że dosyć dużo osób czeka, nie wiem na co czeka, na jakiś cud, że politycy się ulitują nad biednym losem frankowiczów i wprowadzą jakąś ustawę na wzór tych ustaw, które były wprowadzone w innych krajach Unii Europejskiej i rozwiążą tak odgórnie ten problem. No ale żyjemy w Polsce i dobrze wiemy, że jeśli sami nie weźmiemy swojej sprawy we własne ręce, to nikt nam nie pomoże, a wręcz przeciwnie, jeszcze nam zabierze. Więc te 105 tysięcy uważam, że jest to bardzo jeszcze mała liczba osób, które jednak podjęły tą walkę w celu unieważnienia umowy kredytowej. Zdaniem analityków przyznanie kredytobiorcom prawa do opłaty za korzystanie przez bank ze środków konsumenta zwiększy łączny koszt sektora o około 10 do 15 miliardów złotych. A ponieważ koszty będą rozłożone w czasie, no w mojej ocenie nie powinno to znacząco wpłynąć na sytuację kapitałową banków, biorąc pod uwagę również, że banki bardzo dużo zarobiły na kwestii związanej z WIBOR-em, z tym wzrostem, niebotycznym wzrostem WIBOR-u i udzielaniem kredytów w złotówkach jeszcze przy tym WIBORze, kiedy był bliski prawie zeru. Zresztą już banki próbują nas zmusić do niekorzystania z gotówki. No podnoszą ciągle te koszty wypłaty z bankomatów, prowadzenia rachunków, więc banki sobie zawsze dadzą radę. Zresztą to miało miejsce nawet w Stanach Zjednoczonych w tym wielkim kryzysie w 2008 roku. Też w mediach pojawiły się głosy umniejszające przedmiotową opinię, w szczególności padają ze strony Związku Banków Polskich. No ja w pewnym sensie rozumiem, że są dwie strony barykady i zawsze powinien w zasadzie być inny głos, przeciwstawny głos, ale tutaj mam wrażenie, że to jest odczarowywanie teraźniejszości, odczarowywanie faktów, które tak naprawdę cały czas wskazują, że banki są na tej bardzo straconej, może nie straconej, bo nie mogę nigdy mówić, że w 100% ktoś jest na straconej pozycji, ale na bardzo złej pozycji. Bo przy tak dużej ilości orzeczeń, czy to Sądu Najwyższego, czy TSUE, już nie mówię o sądach powszechnych, które tak naprawdę bronią konsumentów. W poprzednim odcinku mojego odcinka programu wskazywałem, że mBank tak naprawdę w roku 2022 przegrał 99,6% spraw frankowych, więc no jest źle, tak. Ale banki dalej nie próbują w sposób, jakbym powiedział, ugodowy załatwić tej sprawy. Przedstawiają ugody, które z góry są do odrzucenia. I banki cały czas udają, że są niewinne tej sytuacji, co tak naprawdę same, do której się przyczyniły. Rzecznik Związku Banków Polskich wskazał również, <clears throat> cytując, że dzisiejsze stanowisko rzecznika jest sprzeczne z kilkoma, rzecznik oczywiście generalnego TSUE, jest sprzeczne z kilkoma wcześniejszymi orzeczeniami TSUE, a ostateczny wyrok Trybunału nie zawsze jest zgodny z opinią rzecznika.
Na pewno też uniknęlibyśmy obecnej sytuacji, gdyby wcześniej udało się uregulować tą sprawę ustawowo, tak jak to stało się w innych krajach europejskich. To wskazywał oczywiście rzecznik Związku Banków Polskich. Taka też dodatkowa ze strony Związku Banków Polskich konkluzja, że dużym błędem, cytując, dużym błędem było to, że wszystko pozostawiono w rękach sądów. No przepraszam, ale trudno komentować tego typu argument, że pozostawiono to w rękach sądów, no bo skoro banki nie kwapiły się do podjęcia normalnej rozmowy, mediacji, do rozmowy dwóch równorzędnych partnerów, tylko najpierw odmawiało, potem proponowało coś, co było tak naprawdę nie do zaakceptowania, to co mieli robić konsumenci? No czekać, czy dalej płacić, płacić, płacić i cieszyć się, że mogą dalej spłacać wysoki kredyt? Więc uważam, że narzekanie, że to banki musiały być stroną tych spraw sądowych, no to jest tylko i wyłącznie wina samych banków, a nie kredytobiorców. No bo wskażę, że te same abuzywne postanowienia, które banki umieszczały w umowach frankowych, są obecne także u posiadaczy zobowiązań w euro, no którzy do tej pory nie mieli tak naprawdę zapału do walki z bankami. Ja sam też mam dosłownie kilka tego typu spraw. Głównie to stanowią te właśnie sprawy frankowe. Ale zauważalny jest teraz jednak kurs euro, no podskoczył, tak? To już nie jest ten niecałe 4,40, tylko jednak ten kurs zaczyna zbliżać się do 5, zbliżył się nawet do 5 zł, więc tego typu uważam działania ze strony osób, które posiadają kredyt w innej walucie, no jednak nastąpi i pojawią się prawdopodobnie nowe pozwy, przy czym ilość kredytów w euro szacowana jest w Polsce na około 75 tysięcy, bo niektóre te kredyty oczywiście potem zostały przewalutowane na franka szwajcarskiego. I banki w zasadzie i w tych mediach, które sprzyjają bankom, starają się też straszyć pomysłem na podatek od wygranych spraw sądowych. Ale o tym w zasadzie przygotowuję oddzielne nagranie, osobne nagranie, które oczywiście tutaj opublikuję niebawem i zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, do oglądania kolejnych filmów. A na sam koniec taki deser, taka creme de la creme, kontynuując ten tłusty czwartek. Dzisiaj mamy piątek, jak nagrywam, a taka konfiturka na sam koniec, bo co dodatkowych tych świadczeń, o których wspomniałem na samym początku. Opinia rzecznika TSUE, szczególnie, no bo jest rewolucyjna, daje rewolucyjną możliwość dochodzenia przez klientów dodatkowych świadczeń od banków. Kredytobiorca może na przykład domagać się zwaloryzowania swojego świadczenia lub domagać się zwrotu bezpodstawnego wzbogacenia w banku kosztem kredytobiorcy. To tak samo jak bank chciał uzyskać wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z kapitału.
Bo przecież banki obracały twoim kapitałem, którym spłacałeś w ratach przez kredytobiorców, które były wyższe niż powinny być, tak? I czerpały z tego tytułu zyski, ponieważ jak wpłacałeś więcej niż powinieneś, no to tą nadwyżkę oczywiście banki wykorzystywały do udzielenia innych pożyczek, kredytów, no po prostu obracały tym pieniądzem, które ty przekazałeś bezpośrednio bankowi. Na koniec należy też dodać, że zawarcie ugody z bankiem niestety zazwyczaj oznacza zrzeczenie się przez konsumenta wszelkich roszczeń związanych z kwestionowaną umową kredytową. Tak więc to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłem Tobie informacje dotyczące tej opinii. Jeszcze raz zaznaczam, opinia nie jest wyrokiem, ale jeśli mamy tą opinię, to wyrok powinien być zbliżony do tej opinii. Zapraszam też oczywiście do oglądania innych odcinków. Zapraszam też do komentowania nie tylko tych filmów, ale innych moich publikacji. I w takim razie do zobaczenia. Niedługo opowiem o tym pseudopara podatku. Cześć!